Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj Matisto w kolejnym odcinku Zagrajmy w Ridge Racer Unbounded. Nagrałem już ten odcinek drugi raz, bo za pierwszym razem wywalił mi grę, niestety, sorry. Dawaj Nitrox, Nitrox. Oh fuck. Skręcam, a on idzie prosto. Zaraz dogonimy. Tylko sobie trochę nitra naładujemy. Na rozpęd. I tutaj walniemy glandziańskiego drifta niczym Boost Drift Team. Wystrzelimy jak z procy. Tamci się kłócą, a ja. Dwoje się kłóci, trzeci korzysta. Jak to mówi dawne przysłowie. Łódź. A mi zaczęło miotać. Tamten gdzieś nieźle wystrzelił, ale już go widzę. Zaraz będziemy go mieli. Jeżeli mi grę nie wywali, oczywiście. Fuck. Czemu mi się za niszczenie nie liczą punkty? Nie dostaję nitra. <clears throat> No i już doganiam cię. Bój się, bój się. Sorry, że tak mówię cicho, ale już jest u mnie dosyć późno. Następny odcinek będziecie mieli głośniej, bo będę pewnie nagrywał gdzieś rano finish lap, czyżby finish? Final lap, czyli mamy jeszcze trochę do przejechania. Ale gra nas o tym poinformuje. Kolegów nie mamy, oponentów nie mamy z tyłu. Tarara, Skrillex leci chyba oczywiście. Przełączymy sobie, czekając na nitro. Wow.
Jakie niszczenie i oczywiście rozwalenie się na koniec. A tak mi ładnie szło. Dawaj, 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 żeby nas nie dogonili. Ups, mamy towarzystwo. 2 kilometry niecałe do mety. I wpadnięcie w poślizg. Zostawię sobie nitro na ostatnim prostym, jakby się coś wydarzyło. To będzie ostatni zakręt. Wow. O, czyżby... O, myślałem... Oj, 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 oj. Myślałem, że zniszczę tamtą i się zabiję. Finish. Even domination. Chciałbym nagrać cały dzisiaj miasto, ale pewnie to się nie uda. Muszę zdobywać co drugie, pierwsze chyba raczej miejsce. Znaczy liczbę punktów. Nie wiem, muszę chyba dużo rozwałki robić. Będziemy robić rozwałkę teraz. Jakąś fajną nutkę, trochę driftu. Wow. I skrzaniłem na początek. O, fuck yeah. Yeah. Dobra, sobie włączę. O, to. Łódź. O, sfragował mnie kolo. Mógłbym go sfragować. Teraz go sfraguję. O, epickim driftem. Niczym Hot Wheels. Dawaj, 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 dawaj.
A, musiałem się No dawaj, dawaj, dawaj. Nitro mi się skończy. Łódź, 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 łódź. Dawaj, dawaj, jedziesz, jedziesz, gonisz ich, dajesz, dajesz, nie przestajesz. Wow, kurde, a ten co zrobił? On zrobił to specjalnie, o mnie. Wow, ten ciągnie na nitrze to. To niedobrze. To jest chyba jakiś nowy tor. Łódź. Kurde, mogłem go sfragować. Łódź, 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 łódź. A. Ale jak wyrzuciło speed. O, masz, za to, że mnie sfragowałeś. No ale tak gonimy panów, bo ja mam szóstą pozycję. I finałowe okrążenie. I dajemy na wyrobiony skrót wcześniejszy. Fuck, uciekł mi. Cwaniak. Lusterko miał. Cheaty. W postaci lusterka. Yippee! Drift. Niczym boss. Nie, jak to? Like a boss. Niczym szef. O, tak to było. Fiu! O, jupi. Ale gonimy ich, bo ja normalnie... O, czemu nie mogę go rozwalić? Ale dajemy, dajemy, dajemy. Kurde, no mógłbym to rozwalić, gdybym miał ten nitro. Kurde, no byś się naładował, tak to bym miał jeszcze trochę rozwałki. No nie. Dawaj, dawaj, bo nas wyprzedzą i już nas wyprzedzili. Fuck, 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 fuck. Kurde. A już przegraliśmy. Jakoś teraz nikt nie popełnił błędu.
Weźmiemy sobie restart i nagle z restartem jedziemy, jedziemy. O, teraz im pokażę, jak się jeździ. Szukam jakiejś fajnej muzyczki. Kill everybody. Łódź, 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 łódź. Co tu się dzieje? Smoleńsk. Wow. A masz za to, że chciałeś mnie sfragować. Mata. Zaraz pozycję pierwszą sfraguję. Szkoda, że zużyłem na ten zakręt. Mogłem na... O, gryź ścianę. Teraz muszę się skupić na odjechaniu im, zniszczeniu jakiejś rzeczy. O tak. Pau. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Pau. I na mega rampę. Jak na razie mi idzie dobrze. Czemu nie mogło być to w pierwszym, w drugim wyścigu, żeby mi tak dobrze poszło? Tylko akurat teraz. Kurde, nie naładuję nitro. Dobra, jedźmy, bo w końcu stracę pozycję. Tu, tu. Wow. Przedriftowałem. I to jeszcze raz, jak? O. Pau, wystrzał, jak rakieta. Niczym RPG. Pau.
Like a boss, niczym szef. Ha. Jedziemy, jedziemy. Pau. Małysz. Pau. Wow, jaka demolka. I niczak na koniec. Pau. Jak nam się odblokuje, to nagram jeszcze jeden wyścig. Coś będzie bardzo długi ten wyścig, mi się wydaje. Bo nawet ostatnio nie włączam stopera przy filmikach. O, nie odblokowało się. Będę musiał dużo jeździć i odblokowywać. No to nic, komentujcie, subskrybujcie, na razie, cześć.